Państwa, już właściwie po pogrzebie pana Piotra Woźniaka Staraka, ale dalej pewne niejasności pozostają, łącznie z tym, że do tej pory nie podano wyników na przykład sekcji zwłok. Ale dla mnie bardziej zastanawiające jest to, że media podawały, wspominały, że po prostu mm, organizatorzy pogrzebu, nie uzy- pogrzebu na Mazurach, tej części na Mazurach, nie uzyskali zgody sanepidu i władz na złożenie zwłok tam w posiadłości. No a okazuje się, że jednak nastąpiło właśnie złożenie zwłok w Fuledzie nad jeziorem Kisajno. I ciekawe, czy zrobiono to nieoficjalnie, bez zgody, czy po prostu udało się w ostatniej chwili załatwić, na przykład, no biorąc pod uwagę, że przecież państwo mają i mogą no, wiele rzeczy załatwić, prawda? A dodatkowo dziwna historia, że cały czas pierwotnie mówiono, że będzie urna, pogrzeb w urnie i że urnę złożą nad jeziorem i nawet mieli rozsypywać mm, trochę mm, tego prochu z urny do jeziora. No a okazało się, że zarówno w Konstancinie, jak i w Fuledzie nad Kisajną wystąpiła jednak trumna, a nie, a nie prawda, yy, urna. Więc ciągle dużo dziwnych, zaskakujących, niespodziewanych rzeczy. No, prokuratura i policja też nie zdradza szczegółów, szczegółów postępowania. Panu Jackowskiemu też nie do końca wolno wszystko mówić. No a na, na tą uroczystość na Mazury przyleciał tłum V I P-ów, zwłaszcza z Polski, ale i ze świata. Mnie najbardziej zaskoczyło, że co prawda chyba tylko w Konstancinie wystąpiła pani ambasador amerykańska Mosbacher. No, w tej sytuacji no to trudno było się nie zgodzić na to, żeby przeprowadzić mm, pochówek również na Mazurach. I wielu ludzi na Mazury, właśnie tych V I P-ów, przyleciało helikopterami, helikopterami, że aż mieli cały specjalny <coughs> wóz, transporter z benzyną właśnie lotniczą, żeby po prostu mogli spokojnie przylecieć i odlecieć.
A dodatkowo jeszcze jedna rzecz, która mnie bardzo zaskoczyła, to, że ostatnio na temat tego pochówku, nawet już w Konstancinie, a tym bardziej w Fuledzie tam koło Giżycka, praktycznie prasa niemal nie pisze, tylko tabloidy, Super Express i Fakt. I to też momentami dość oszczędnie. Więcej zajmują się zdjęciami niż opisem całości sytuacji. Więc bardzo to wszystko jest ciekawe. No i ciekawe, jak teraz będą również wyglądały kwestie majątkowe, no ale chyba nie wiem, czy mieli, czy mieli jakąś intercyzę, testament. No bo gdyby było dziedziczenie ustawowe, no to pani Agnieszka Starak by chyba nie uzyskała za wiele, bo przecież żyją jego rodzice i rodzeństwo. No, żeby znów nie było serialu potem jeszcze spadkowego. No ale może się jakoś dogadają. Pożyjemy, zobaczymy. Obawiam się, że niejasności i powodów do wypowiadania się na temat kwestii pana Piotra Woźniaka-Staraka jeszcze nie zabraknie. Dobrze, zrobiono tam takie yy, mauzoleum, kryptę, piękny wielki głaz. No ładnie to wszystko wygląda, tylko żeby jeszcze nie zapomnieli o tym, żeby za zmarłego się pomodlić, odprawić więcej mszy. Tutaj akurat księża też odprowadzali go do tej krypty, więc chyba i o tą sprawę zadbano. Więc chyba wszystko będzie od strony religijnej w porządku, tylko zobaczymy, jak będzie od strony prawnej. Pożyjemy, zobaczymy. Szczęść Boże, amen.